W dzisiejszym odcinku będziemy <gasps> epicki! I na start! Dobra, widzowie, mamy dwa podwajacze P D A. Dobra, ktoś napisał, nie wiem.
Generalnie widzowie to przepraszam, że nie mówiłem tak ciągle, po prostu byłem zmęczony po W F-ie w szkole, ale oglądajcie spokojnie, przepraszam, że naprawdę, no ciągle jakby, no, no byłem zmęczony i mi się nie chciało zbytnio mówić, no to gdyby co mówi to Dawid w przyszłości, oglądajcie do samego końca, bo założyłem klub.
A Nathan, dobra. Yy, dzisiaj będziemy oceniać konta moich znajomych, wszystkich. Dobra, na początek ocenimy konto Traflox. Czyli no to tak sobie obejrzymy tylko traflox kropka p l. Tutaj mamy tak, pucharki sześćdziesiąt pięć tysięcy czterdzieści jeden, aktual rankingi, rankingowy, aktualna sześćset sześć tysięcy sto sześćdziesiąt siedem, osiem tysięcy dziewięćset zero dziewięć, zwycięstwa do, dwuosobowe duo. Tutaj macie to wszystko. Tak wygląda twoje konto. Traflox naprawdę jest bardzo super. Alanek dwa jeden trzy siedem. Hmm. No jak na Bambika to nawet git. Nie będziemy tutaj się rozczulać na nim. Patrzymy teraz na y, profil Suriego. Aha, dobra. Mhm. No i tu... Aha. Nie patrzcie, gdyby co na zaca dowódcy. No. Pucharki. No, nawet git jest. Tutaj mamy chyba widza. Ogólnie. Profil widzu. Dziękuję. Jeśli to oglądasz. No i tutaj mamy dwadzieścia trzy tysiące pucharków, osiemset sześćdziesiąt jeden. No. No, no, widzu. <laughs> Bardzo dobre. Hmm, dobry nawet. czterdzieści jeden, bardzo zwycięska pasa. Rankingowa aktualna trzy tysiące dwieście siedemdziesiąt jeden. Mm, nawet git jest konto. Jak na tyle pucharków jest mega git. Żeta Oliś. I to i tak. Żeta Oliś ma tylko dwadzieścia jeden tysięcy pucharków. Mm. No. Fortnite serduszko. Taki mają klub. Mm, nawet git jest, no. Kolejnego widza. Też jest git. Tutaj mamy... E? Jak są dwa... Zryło mnie. Jest drugi traf, Traflox. Aha, dobra, wiem, wiem jaki Traflox to jest. To jest, no, to jest ten sam, <laughs> tylko że inny kod. sto dwadzieścia siedem? Aha. Zwycięska pasa to mnie rozwala. Tutaj mamy Bartek B.
Bartek B i tutaj y, jak na Bambika to znowu no, bardzo źle. I tutaj mamy zadymę Dave'a. Oczywiście najgorsze konto. No. Y, a my teraz przechodzimy do Brawl Stars i szesnasta czterdzieści jeden. Y, filmy ogólnie nagrywam tak o szesnastej, no. O kurde. O kurde, widzowie. O nie. Zabił ich. Co to za podjazd zrobił? Co to był za podjazd, widzowie? Dobra. Widzowie. Co to było? Nagle ich podjeżdża. Tu gdzieś są, muszą tu być. Dobra, widzowie. Dobra. Ile to tu? Nie, widzowie, widzowie, nie, nie, nie. Teraz zginę. Dobra, widzowie. On jest słaby. Nie. Tego nie było. Mam klubu. Widzowie. Tworzę właśnie klub. Miał być na tysiąc. Dobra. Nazwa klubu. Widzowie. Widzowie. Opis. Ż, U, K, A, M, Y. Szukamy widzów. W, U, W, U. Pamiętajcie, widzowie, nie róbcie błędów, bo jakbyście tak zrobili no babie od Polaka, no to no, no niestety. To by było takie rzeczy otwarte. Typ otwarty, na zaproszenie, zamknięty na zaproszenie. Aha, dobra, mało, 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 dobra. tysiąc dwieście. Ile ja miałem pucharków? A dobra, chyba tysiąc sześćset. Mm. Mm. No zaproszenie. No to dobra. Utwarzamy widzów, albo nie. Klub nazwiemy hmm. Chillera. C, H, I, L, E, R, A. Ja nie umiem pisać. Utwarzamy. Potwierdziliśmy i mamy tutaj tak, dowódcę. Zadyma u Dave'a, no. Dobra, widzowie, to by było na tyle. Siemano!